Jak wykorzystać wideo marketing w sprzedaży mieszkania? Wyobraź sobie, że szukasz mieszkania. Przeglądasz setki ogłoszeń, każde z podobnymi zdjęciami i opisami. Nagle trafiasz na wideo, które zabiera cię na wirtualny spacer po wnętrzu. Widzisz, jak poranne światło wpada do salonu, słyszysz cichą muzykę w tle, a na balkonie czeka kubek kawy z widokiem na zielony skwer. To właśnie siła wideo marketingu. Potrafi oddać atmosferę miejsca i sprawić, że mieszkanie zaczyna żyć w wyobraźni kupującego. Od czego zacząć? Pomyśl, co w tym mieszkaniu zachwyciłoby ciebie. Może to przestronny salon idealny na spotkania z przyjaciółmi. A może przytulna sypialnia z widokiem na drzewa? Powiedz historię tego miejsca. Pokaż, jak można w nim mieszkać, odpoczywać czy pracować. Zadbaj o naturalne światło. Nagrywaj w słoneczny dzień, kiedy wnętrze wygląda najbardziej przytulnie. Wybierz płynne ujęcia, które prowadzą widza przez mieszkanie. Podczas montażu dodaj delikatną muzykę i opisy, które podkreślą najważniejsze zalety. Jakie elementy powinno zawierać dobre wideo? Aby wideo było skuteczne, powinno pokazywać mieszkanie w najlepszym możliwym świetle. Zacznij od ujęcia budynku i jego otoczenia. Jeśli w pobliżu są tereny zielone, sklepy czy komunikacja miejska, warto je uwzględnić. Wnętrza prezentuj w logicznej kolejności, tak jakby widz przechodził przez mieszkanie. Pokaż najważniejsze pomieszczenia: salon, kuchnię, sypialnię, ale także detale, które mogą przyciągnąć uwagę, na przykład stylowe oświetlenie czy przestronny balkon. Jak zwiększyć zaangażowanie widzów? Dodaj do wideo krótkie, dynamiczne napisy podkreślające najważniejsze atuty nieruchomości. Możesz także nagrać krótki komentarz głosowy, w którym opowiesz o kluczowych zaletach mieszkania. Publikując film, zadbaj o jego promocję. Udostępnij go na portalach ogłoszeniowych, mediach społecznościowych i stronie internetowej. Zachęcaj odbiorców do kontaktu, np. poprzez dodanie CTA. Zadzwoń i umów się na prezentację. Jak opowiadać historię mieszkania? Każde mieszkanie ma swoją historię. Być może było świadkiem rodzinnych spotkań, pierwszych kroków dziecka czy romantycznych kolacji. W swoim wideo możesz subtelnie nawiązać do tych emocji. Pokaż, jak mieszkanie może stać się domem. Możesz też dodać krótką narrację. Wyobraź sobie leniwe niedzielne poranki na tym balkonie lub tutaj możesz stworzyć kuchnię, w której powstaną twoje ulubione potrawy. Taka narracja pozwala widzowi poczuć się częścią tej przestrzeni. Jak dobrać odpowiednią muzykę i narrację? Muzyka w tle odgrywa kluczową rolę. Powinna być spokojna, nienachalna, ale jednocześnie budować atmosferę. W zależności od charakteru mieszkania możesz wybrać lekki jazz, delikatne dźwięki pianina lub muzykę akustyczną. Jeśli decydujesz się na narrację, pamiętaj, aby mówić spokojnym, przyjaznym tonem. Możesz opowiadać o zaletach lokalizacji, możliwościach aranżacji wnętrza lub wyjątkowych detalach mieszkania. Jak wykorzystać technologię do zwiększenia atrakcyjności wideo?
Nowoczesne technologie mogą znacząco podnieść jakość filmu. Warto pomyśleć o użyciu drona do pokazania okolicy z lotu ptaka, co jest szczególnie efektowne w przypadku atrakcyjnych lokalizacji. Dodaj animacje lub infografiki, które w przystępny sposób przedstawią najważniejsze informacje: metraż, liczbę pokoi, odległość do centrum czy szkoły. To sprawi, że wideo stanie się bardziej informacyjne i profesjonalne. Jak promować gotowe wideo? Samo stworzenie wideo to dopiero początek. Aby w pełni wykorzystać jego potencjał, musisz zadbać o odpowiednią promocję. Umieść wideo w ogłoszeniach na popularnych portalach nieruchomości, takich jak Otodom czy Morizon. Nie zapomnij o mediach społecznościowych. Facebook, Instagram czy LinkedIn to doskonałe miejsca do dotarcia do potencjalnych klientów. Dodatkowo, jeśli prowadzisz stronę internetową lub bloga, wideo może stanowić wartościowy element treści, zwiększając jej atrakcyjność. Dlaczego to działa? Kupujący nie chcą oglądać kolejnych podobnych ofert. Chcą poczuć, że to mieszkanie jest właśnie dla nich. Dobrze przygotowane wideo pozwala przenieść się do wnętrza, wyobrazić sobie codzienne życie w danym miejscu i poczuć, że to ich przestrzeń. Co więcej, pokazujesz, że rozumiesz potrzeby klientów i potrafisz prezentować nieruchomości w nowoczesny, profesjonalny sposób.